A pan to chyba 24 godziny na dobę pracuje. A nie wiem, czy pan słyszał, ale chcą skrócić czas pracy. Pan by nie musiał machać tą ręką 24 godziny, a tylko 6. Co pan na to? Jest za. Porozmawiamy? Władza nasza kochana e, pilotażowo wprowadza taki program skracania czasu pracy. Mielibyśmy pracować 35 godzin w tygodniu, a nie 40, co by się równało temu, że albo 6 godzin dziennie, albo 4 dni w tygodniu. Ewentualnie w tym programie jest mowa o tym, że zwracane to by było te dodatkowe godziny w formie dodatkowych dni urlopu. E, Ten program władza wprowadza właśnie teraz od 30 czerwca i firmy, które się zgłoszą, mogą liczyć na dofinansowanie nawet do miliona złotych. A ja wychodzę na ulicę, żeby zapytać tych teoretycznie zainteresowanych mniejszą ilością pracy za te same pieniądze, co na ten temat myślą. Nie wiem, czy pani wie, od 30 czerwca rusza pilota, pilotażowo taki program 30, 35-godzinnego e, tygodnia pracy. I to tam pilotażowo jakieś firmy w to są zaangażowane, po milionie mogą dostać finans, dofinansowanie.
Mhm, tak. Tak, tak.
Co pani na ten temat myśli? Czy to dobrze jest skracać czas pracy?
Wie pan co, <laughs> ja się już przyzwyczaiłam do mojego trybu pracy.
Ośmiogodzinnego, rozumiem, tak.
Tak, tak. Ale jak
No nie chciała pani by mieć piątku wolnego i mieć ciągle długie weekendy?
e, jakbym miała, e, wolny piątek, no fajnie by było.
O, albo poniedziałek. Albo też dodatkowe, bo to mówią o tym, że dodatkowe dni urlopu, albo właśnie e, czterodniowy tydzień pracy.
Fajnie. Wie pan co, chętniej bym pracowała w ciągu tygodnia krócej, na przykład 6 godzin na przykład dziennie.
A, bo to też tak, jest taka wersja, że 6 godzin, tak. To ustawodawcom mówimy, że ta pani chce 6 godzin dziennie, krócej, ale do piątku pracować.
Także proszę. Tak, 6 na przykład, tak. No tak.
No dobra. I myśli pani, że to się powiedzie? Znaczy, że pracodawcy będą z tego zadowoleni, że będą musieli zatrudniać nas, bo, bo, bo to jest bez obniżania pensji oczywiście mówimy.
Myślę, że nie. No absolutnie. Ja wiem, wiem. No myślę, że nie, że pracodawcy nie będą za Także pogadać sobie możemy.
Będą, będą stawiać jakiś opór, tak? Tak, i co pani zrobi z tym dodatkowym czasem, jak pani będzie miała wolne?
Proszę pana, już ja się zajmę tymczasem.
Zajmie się pani? Jakieś głupoty pani będą do głowy chodzić, a, chodzić, a jak w pracy pani siedzi, to pani nie wydaje pieniędzy.
Tak, tak. Nie absol żadne głupoty. Z psem dłuższy spac z z psem dłuższy spacer.
O, ale nie na zakupy zaraz pójść, bo to wszystko wydać i...
Jakie zakupy? No pewnie.
Dobra.
No dziękuję, dziękuję.
Dobra, bardzo pani dziękuję. Władza chce nam dać więcej wolnego, żebyśmy, nie wiem, coś robili w tym, rozwijali się, byli mniej zmęczeni i bardziej produktywni. Co pan na ten temat myśli?
Ważny jest może nie tyle czas pracy, co wydajność pracy.
No po, ponoć tak.
Jeżeli będziemy mieli większą wydajność pracy, to możemy oczywiście myśleć o skróceniu.
No to się mówi, że właśnie rośnie ta wydajność i jeszcze wzrośnie, jak człowiek będzie wypoczęty.
Jeżeli, jeżeli... Ha!
Nie?
Jak człowiek będzie wypoczęty.
No.
Wypoczynek jest zawsze potrzebny.
No, lepiej już, bo można spać w pracy.
Nie da się ukryć. Po to mamy soboty i niedzielę, tak? I po to mamy urlopy.
Niektórzy śpią w pracy.
Ha!
A tak legalnie będzie już spał po sześciu godzinach wyjdzie, czy też po czterodniowym tygodniu pracy.
To już nie w pracy. To już nie w pracy.
To, to wtedy już nie w pracy.
To wtedy już nie w pracy.
To lepiej.
Powiem tak. Jeżeli będzie wydajność wysoka, można o tym pomyśleć.
A pan jest pracodawcą czy pracownikiem?
Praco, pracownikiem.
Pracownikiem.
Ja, ja nie jestem za tym.
A tam się pan martwi o interes pracodawcy w takim mom- momencie, myślę.
Nie, ja, ja patrzę o interes jednego i drugiego.
Jednego i drugiego. To dobra.
Niestety, taki jestem trochę propaństwowy.
Ale to państwo, no to chyba, że państwo jest e, tym zatrudnicielem, bo nie wiem, czy pan wie, już w wielu samorządach wprowadzono takie rzeczy. W Lesznie przy, już w tamtym roku, gdzieś e, w jakichś jeszcze dwóch miastach i to się sprawdza, no. Po prostu.
Jeżeli się sprawdza, to czemu nie?
No.
To czemu nie? Jeżeli wydajność się spada i efektywność jest taka sama, to czemu nie?
Mhm. I, I co by pan robił z tym dodatkowym czasem wolnym? Jakby pan miał co, co tydzień e, długi weekend.
Zawsze znalazłbym jakieś zajęcie.
Znalazłby pan jakieś zajęcie.
Zna, zawsze znalazłbym jakieś zajęcie. Na pewno <clears throat> może trochę, żeby spaść z wagi.
Bo wie pan, bo ja sobie myślę, że może
Bo moje BMI wskazuje, że jestem zdecydowanie za niski.
<laughs> za niskie, no pewnie, że nie za gruby, jasne, dobra. Dziękuję panu bardzo.
Dziękuję bardzo. Do widzenia.
Do widzenia. Chcą skracać czas pracy, że będzie już nie 40, ale 35 godzin pracy i przez to może być albo 4 dni pracy tylko, albo powiedzmy po 6 godzin.
Ну. Ну, я працюю по умові zlecenia, то я не wiem, то.
To pani, to pani nie będzie dotyczyć. No tak, bo pani prawa pracownicze ża- żadne rzeczy takie nie dotyczą, tak? U tego wyzyskiwacza, u jakiego pan pra- pani pracuje.
Ну так, то... Ну так, по умові zlecenia, так.
Tak, tak, tak. Ale, ale to dobry pomysł, żeby skracać czas pracy, jak pani myśli?
Яка праця?
Żeby skracać, żeby był krótszy czas pracy, a więcej wolnego.
<laughs> Ну, ми так не можемо працювати, у нас тут ну, трошки по-іншому.
Mhm.
Ми ж то.
Na tym zleceniu pani mówi.
Ну так, ну.
Ale w ogóle tak, pani zdanie.
Але в ogóle то було би файно, так.
I co pani by robiła, jakby pani ten zleceniodawca dał więcej czasu pracy, a takie same pieniążki?
Ну, мене. Ну так, такі самі пеньоші.
To co by pani zrobiła z tym czasem?
То знайшла би що робити. У мене внуки є. Є діти, діти, так.
A wnuki. Wnukami by się pani zajęła. A to jest też jakiś pomysł.
Ну так.
Dobra, dziękuję bardzo.
Ну, Дякую, до відання.
Tego. A pan to chyba 24 godziny na dobę pracuje. A nie wiem, czy pan słyszał, ale chcą skrócić czas pracy. Pan by nie musiał machać tą ręką 24 godziny, a tylko 6. Co pan na to?
Jest za.
Йому ще потрібно е, до urzędu зробити PESEL, Укр, подати дозволення на працю.
O właśnie.
То тільки тестово, то тільки тесто.
Ale to on na czarno na razie pracuje.
Да, да, то д- дві, дві години.
A to wie pan, inspekcja pracy przyjdzie i co? I uwolnią panu pieroga.
Ну, то по... Ні, ні, я, я подам, що він тільки дійсно в тим дню е, приїхав przez границю і в тим дню ще може тестово.
Rozumiem. Pan mu papiery wyrobi.
Так, oczywiście.
Pan ma. Dobra.
Ну, завтра нормальний, утром середа нормально працює уже, і wszystko буде в porządku.
Dobra. A to mam do pana pytanie. To pan właścicielem tego jest?
Так, так.
Właśnie. Czyli, a pan zatrudnia kogoś też, tak?
Ну так.
Zatrudnia. A właśnie, bo to jest takie pytanie. Bo ja sondę robimy na ten temat, że nie wiem, czy pan wie, od końca, o, od 30 czerwca w Polsce wprowadzają tak na razie pilotażowo, żeby sprawdzić, czy to będzie działać, skrócony tydzień pracy.
Так. Угу.
Czyli żeby nie było 40 godzin normalnie w pracy, ale 35.
Угу.
Czyli to by się równało temu, że na przykład pracuje się od poniedziałku do czwartku, czy też od wtorku do piątku, albo więcej dni urlopu, albo krótszy, krótszy dzień pracy, 6 godzin.
Я, я wiem, я kiedy.
I co pan na ten temat?
Ні, то не є. Ну, можливо, для когось якийсь як е, об- ну, обивателі Польщі, хто нормально собі є якась нерухомість, як якісь інші warunki заробку, то може було би окей. Якісь там у- urzędniki, може десь якось там далі. А для просто таких нормальних людей, які е, нормально працюють, то буде не, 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 не добре.
To znaczy dla pana, dla pana jako, ale no, ludzie by byli zadowoleni, gdyby mieli więcej wolnego, ale pan, panu by się interes nie kręcił, tak?
Ні, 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 абсолютно.
A pan zatrudnia Polaków?
Ні, по...
A to, to pan Ukraińców, to pan może dłużej.
Ну так.
12 godzin na przykład.
<laughs> може, може, може бути 12, може бути і mniej, але ну.
Dobra. Może by. Ale lepiej nie.
Ні, ні, ні.
Lepiej nie. Dobra, dziękuję panu bardzo.
Бо Добре.
Niezmiennie proszę Państwa, proszę o polubienia, o subskrybowanie kanału, o dzielenie się z nim, o komentowanie e, pod e, filmami. No i jak ktoś chce postawić mi kawę, to też może to zrobić, a link znajdziecie do tego w opisie kanału. Jak pan myśli, czy to dobry pomysł, żeby skracać czas pracy?
Znaczy to w zależności jak y,
No, no kró- krócej to krócej.
warunki.
No. Ma pan ciągle ły- długi weekend. Piątek, sobota, niedziela wolne. A pracuje się tylko od poniedziałku do czwartku. Dobry pomysł?
Znaczy nie, no bo jak, y, jak pracuję w ochronie, to pracuję w ochronie, to y, nie ma y, świątek, piątek czy niedziela, nie?
To pan... Ale rozumiem, ale to wtedy ma pan, jak pan pracuje sobie sobotę, niedzielę, poniedziałek, wtorek, środa, to czwartek ma pan wolny i piątek ma pan wolny i sobotę ma pan wolną.
No, 20.
A co wy tam ponagrywacie?
A po prostu zatrudniciel zatrudnia kogoś innego, żeby też cho- o tych godzinach pracował.
Pracował, nie?
Więcej ludzi trzeba zatrudnić, więcej ludzi będzie miało pracę. To dobry pomysł?
Ale się sfotografują, będzie.
No z jednej strony tak.
No. I co by pan zrobił z tym dodatkowym wolnym czasem? I z jakiej strony źle jeszcze, niech pan mi powie, bo pan mówi z jednej strony dobry.
E, Dobry, bo można dla rodziny wykorzystać ten czas, e, e, dla swojego gospodarstwa, domu i- wykorzystać.
No można. Hobby jakiegoś, spędzenia miłego czasu.
Nie, hobby to tak, e, ten, nie ma czasu, nie, to nie chodzi, że nie ma, tylko y, nie ma e, czasu.
Hobby to pan nie ma. Dobra. A. Nie ma czasu. Ale to właśnie byłby ten czas, no to mówię, może wtedy hobby realizować jakieś. Na przykład latałby pan na lotni.
Ewentualnie, nie?
Ewentualnie, jakby się lotnia jakaś znalazła, a nie, nie to na rowerku.
A jak nie, to na, e, można skakać.
Na rowerku. Można skakać.
No.
Na bungee.
Albo sobie chodzić po górach, nie?
Albo sobie chodzić po górach, czyli dobry pomysł.
Z jednej strony tak.
A z drugiej, z jakiej zły?
No bo w zależności czy...
Tyle samo się dostawałoby pieniędzy, to nie dostawałby pan mniej. Oni chcą skracać ten czas, ale taka sama płaca.
A, ale... No to za.
To jest pan za. Dobra. Dziękuję bardzo.
Proszę bardzo.
Śpieszę się niestety.
Skracają czas pracy. Słyszał pan, że mają pilotażowo od 30 czerwca 35-godzinny.
Nie słyszałem.
e, A no właśnie, no to widzi pan. Ministerstwo Pracy jeszcze ma finansowy, dofinansowywać pracodawców, którzy to wprowadzą, 35 godzin pracy w tygodniu. Z tym, że albo krótszy dzień pracy od poniedziałku do piątku, albo powiedzmy ciągle długi weekend, piątek, sobota, niedziela. Co pan myśli, czy to dobry pomysł, żeby już w niektórych krajach to robią.
W sensie do sprawdzenia po prostu.
Mhm. Ale ja rozumiem, ale sam pan jest pracownikiem czy pracodawcą?
Tyle. Pracownikiem.
No to właśnie, miałby pan więcej czasu wolnego, to chyba dobrze.
W sensie, tak mi się wydaje, tak? Tylko kwestia jest taka, że chyba nie każdy zawód też jest w stanie jakby być optymalny. W...
Pewnie nie, ale to można też to bilansować, wie pan, tak jak i teraz jest niby ośmiogodzinny dzień pracy, ale może być na przykład u kogoś potrzeba 12, ale potem to trzeba oddać w jakimś terminie i tak dalej.
I, i, I dlatego właśnie uważam, że to powinno być sprawdzone w jakiś sposób, czy to się nadaje, czy się nie nadaje, tak?
Sprawdzono. I co pan by robił w tym wolnym czasie dodatkowym?
Nie wiem, pewnie odpoczywał więcej.
Czy złapałby pan jakiś drugi etat?
Nie, jakby myślę, że chyba nie.
Nie. Nie, bo mówimy o, o tych samych pieniążkach mówimy.
W sensie inaczej, e, powiem tak, ja mam sporo jakichś dodatkowych różnych aktywności, więc jakieś tam różne rzeczy robię, więc pewnie też bym na to wykorzystał, ale czy łapał drugi etat?
Czyli więcej czasu na realizację siebie. Swoje.
Raczej tak, raczej w tą stronę, tak.
Tak, tak. Mhm. Dobra, i myśli pan, że gospodarka to wytrzyma? Bo to też będzie wiązało się z tym, że niektóre firmy będą musiały zatrudnić więcej ludzi, tak? Na te piątki wolne.
No i tutaj, i, i tutaj właśnie dochodzimy do tego, że powinno być po prostu sprawdzone, czy to się nadaje, czy nie.
To sprawi. Ale we Francji się już sprawdziło, tylko u nas są bardziej skąpi.
No to jeśli się sprawdziło, to, zobaczy, to zobaczymy, co u nas będzie.
Czy, czy pan wie na przykład, że my jesteśmy jednym z najbardziej, najdłużej pracujących narodów? Zdaje się, że tylko Kore, Koreańczycy z południa i, i jeszcze jakiś inny naród nas wyprzedza.
E, W sensie nie pamiętam statystyk, ale gdzieś mi się kiedyś obiło uszy, że tak rzeczywiście jest.
No, że bardzo, bardzo dużo jesteśmy przepracowani. Będziemy bardziej wydajni, ponoć jak będziemy wypoczęci.
No mam taką nadzieję. Jakby mówię, mam, mam taką nadzieję, ale jak, jak wszystkie zmiany, to wymaga sprawdzania, badania i tak dalej, więc
A myśli pan, że pracodawcy będą oponować?
To jest bardzo możliwe.
To jest bardzo możliwe, bo oni lubią, jak się pracu- zostaje po godzinach jeszcze.
To jest bardzo możliwe. A to swoją drogą. W sensie te wszystkie powiedzmy.
Tacy takich mamy. Januszy biznesu.
O właśnie, do tego chciałem przejść, że pewnie wszyscy Janusze i tak dalej, tak Janusze biznesu będą raczej mało chętni do tego, ale <laughs> jak, jak mówię, to wszystko do sprawdzenia, tak.
Przeciw. Dobra, dziękuję panu bardzo.
Proszę bardzo.
Czy pan myśli, że to dobry pomysł, że ludzie będą mieli więcej wolnego, albo długie lik- weekendy, albo sześciogodzinny prę- dzień pracy?
No myślę, że, że <laughs> raczej to jest za... Dla mnie to nie jest dobre, no bo jak to, no tak, no 35, no to, ale to gdzie to?
Dlaczego? Ale płaca taką, jaką pan ma, no to, to chodzi o to.
To chyba, że jak płaca taka sama, jak tak, to może być, ale no ale nie, no właśnie, no to jak płaca się nie zmienia, no to, to, to dla mnie może być, to nie, nie ma problemu.
No nie, no to tylko pod tym warunkiem, no, że płaca się nie zmienia. Ale myśli pan, że pracodawcy będą mieli coś przeciwko temu?
No na pewno będą mieli, no.
Mhm.
No to normalne, to, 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 będzie, to będzie problem właśnie, to jest problem właśnie.
I nie dopuszczą do tego? Będą lob... Tak. Bo każdy jeden chciałby wypoczywać.
No kto się zgłosi, no czy pan, czy ja miał swoją firmę i żeby ktoś pracował mniej, a ja bym płacił więcej, no, no.
Tak. No. Ale, on, ale po, mówią w Ministerstwie Pracy, że człowiek się staje wtedy bardziej wydajny, lepiej pracuje, bo jest wypoczęty.
Tak, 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 tak. No nie wierzę w to w ogóle.
Albo bardziej przepity na ra- rano.
No raczej, raczej tak, raczej tak.
O, raczej bardziej przepity. <laughs> Dobra, dziękuję panu bardzo. W każdym razie od 30 czerwca Ministerstwo Pracy wprowadza taki pilotażowo program skracania czasu pracy. Że jak pani wie, teraz jest 8 godzin dziennie, 5 dni w tygodniu to jest 40, a ma być 35. I być może dla wielu będą to długie weekendy bez przerwy, piątek, sobota, niedziela. Myśli pani, że to dobry pomysł?
E, <clears throat> myślę, że e, szkoda, że e, te 8 godzin już nie będzie.
Dlaczego szkoda? Bo pani woli, żeby ludzie dłużej pracowali, tak?
Tak, bo im więcej cz- człowiek pracuje.
Bo im się we łbach potem przewraca.
Mhm, tak, tak, tak,
Pewnie odbija, piją albo wydają pieniądze tak na jakieś bzdury i potem nie wystarcza im i muszą brać dodatkowy etat.
tak, tak, ale im więcej czł- człowiek pracuje, to tym bardziej więcej zarabia.
Więcej zarabia.
Tak. I właśnie, no żałuję, że, że to właśnie wpłynęło.
No, ma, mają, próbują tego, bo to pilotażowo.
No.
Jeszcze mało tego, będą dopłacać firmom, które to zgodzą się obniżyć ten czas pracy, milion, nawet do miliona e, miesięcznie, e, rocznie chyba. No.
Mm. Aż mi się to w głowie nie mieści.
Ale to nie jest dobry pomysł, bo ludzie powinni dłużej pracować. To ile? Jak nie 8, to może 10 powinni pracować.
Nie, według mnie to 8.
Ile?
8.
To jest optymalny, optymalny czas.
Mhm, tak, według mnie tak.
Dobra, bardzo pani dziękuję.
Dziękuję bardzo, też dziękuję.
Czy pan myśli, że to dobry pomysł, żeby ludzie mieli więcej wolnego? Albo na przykład piątki wolne, albo sześciogodzinny dzień pracy?
Zależy od jakiego zawodu, o jakim zawodzie mówimy.
No, zależy, no ale tak co do zasady, bo to teraz też jest zależy w jakim zawodzie. Nie wszyscy pracują 8, nie?
Tak.
Ale co do zasady by było tak, że, że jest 6 godzin, tudzież 5, czterodniowy tydzień pracy.
No. No przyda się ludziom trochę odpoczynku, bo po pracy i tak dalej pracują. To nie jest tak, że idą na 8 godzin do pracy.
No właśnie, bo Polakami tak jest, że są je- najbardziej zapracowanym narodem prawie, że na świecie, bo chyba Koreańczycy z południa tylko nas wyprzedzają.
Tak.
A przez to też jesteśmy mniej wydajni ponoć, bo jesteśmy zmęczeni.
No tak.
A pan by chciał mieć więcej wolnego.
No ja akurat jestem uczniem.
A, pan jest jeszcze uczniem.
Akurat tak, ale jestem zapasjonowany w tym, czym się uczę.
To szkołę też skrócić.
No nie, bo ja lubię się uczyć.
A, chyba, że pan lubi.
Ja w klasie międzynarodowej jestem, to wybrałem sobie sam przedmioty. Ja lubię się uczyć.
A jak pan lubi, to... To może to, to też są tacy, co lubią bez przerwy pracować.
No tak.
Byle w domu nie być, nie?
Ja lubię pracować.
Byle w domu nie być.
Lubię, lubię robić.
Dobra. Dziękuję panu bardzo.
Dziękuję bardzo i miłego dnia życzę.
Nawzajem. Do czwartku by się pracowało, albo 6 godzin, bez sensu.
Bez sensu. Bez sensu.
Dlaczego?
Bez sensu.
Dlaczego?
No bo się nie opłaca.
Ale komu się nie opłaca? Pan jest pracodawcą?
Przeci przedsiębiorcom.
A pan jest przedsiębiorcą. I zatrudnia pan ludzi.
Oczywiście. Tak.
Ale ponoć wtedy ci ludzie są bardziej wypoczęci, z większą chęcią do pracy i większą wydajnością.
Nie w tym kraju.
Nie w tym kraju.
To nie przejdzie.
Ale a myśli pan, że pracownicy by nie chcieli mieć więcej wolnego?
Chcieliby.
Ale nie damy im.
Jak zwiększą się stawki, to i zwiększy się wolne, nie?
Tak, tak, bo to miałoby być im bez zmiany wynagrodzenia.
No tak. Znaczy, z, inaczej, to my byśmy jako pracodawcy, jako przedsiębiorcy musieli więcej pobierać, że tak powiem, e,
Na większe obroty, zyski tam i tak dalej.
tak, większe, większe obroty, czyli zwiększenie stawek. Automatycznie by to zwiększyło prawdopodobnie stawki. Yy, I co? No i wtedy to by mogło mieć rację bytu, tak? Ale wtedy wszystko było, wszystko było droższe, nie?
A poza tym taki pracownik wychodziłby wcześniej, wcześniej zaczynałby pić, przychodził nawalony na drugi dzień do pracy i byłby problem.
Okej. No.
No właśnie. Czy pani uważa, że to dobry pomysł, że już nie 8, ale 6 albo 4 dni w
Mnie to nie dotyczy, ponieważ pracuję na zlecenie, w związku z czym ja decyduję o tym, ile godzin pracuję.
Rozumiem.
Więc y, jeżeli robocza godzina będzie lepiej płatna i ludziom to wyjdzie na to samo, ja będę decydować.
Mhm. Ale to i tak pani sobie będzie decydować, a my mówimy o stosunkach pracy, to ja wiem, to pani jest uwolniona od tego.
Ja już, ja już nie pracuję na etat.
Rozumiem, dobra.
Rozumiem. No ja akurat mam taki e, elastyczny czas pracy, to ja nie mam z tym problemu. Jednego dnia mogę pracować dłużej, innego dnia pracuję dłu- e, krócej.
Mhm.
To akurat, ale bilansuje mi się godzinowo, tak.
Ale, ale bilansuje się to pani do, czte- do 40, no właśnie.
Ja mam akurat zadaniowy czas pracy, to akurat powiedzmy w tym, pod tym kątem nie mam tego problemu, bo sobie sama organizuję czas pracy.
Ja rozumiem.
Ale oczywiście no jest to fajny pomysł. W niektórych miejscach
Bo wtedy musi pani by bilansowało do 35, bo o to chodzi. Czyli mniej pracy.
oczywiście, że tak, no to, to tak, no to jest.
I co by pani robiła z tym wolnym czasem?
Ja akurat podróżuję.
Pani podróżuje.
Podróżuję, tak. Kiedyś pracowałam jako pilot wycieczek, teraz sama podróżuję, czy podróżuję ze znajomymi.
Mhm.
I to byłby fajny pomysł na wykorzystanie czasu wolnego.
Bo niektórzy to się boją. Facet taki mówi, że bał się, boi się, że więcej się z żoną będzie kłócił, jak będzie dłużej w domu.
No to musi wychodzić więcej z domu, tak. Ale w Grodzisku nic się nie dzieje, jak pan widzi.
Musi więcej. Ale tak to nie ma powodu. I tak to nie ma pani, nie ma alibi, bo tak to mówi, idę do roboty. A do jakiej roboty? Skończyłeś robotę.
To zawsze można znaleźć sobie drugą robotę. Naprawdę dzieje się w okolicach, można znaleźć sobie pracę, jak ktoś chce.
Czyli częściej można na dwa etaty przy takim 35-godzinnym pracować.
Oczywiście, że tak. No wtedy będzie można.
To jest myśl.
Tak, to jest bardzo dobry pomysł. Zawsze można wykorzystać. Cześć. Jak ktoś chce, to, to można.
To można. Czy pan myśli, że to dobry pomysł, żeby ludzie zarabiali tyle samo, ale mieli więcej wolnego, tak, mniej pracy?
Wie pan co, to jest y, super pomysł, ale nie wiem, czy to się zepnie.
Mm. Bo we Francji się spięło już wiele lat temu, tam mają 35-godzinny.
Po prostu to, no, Tak, no ale z drugiej strony, czy tak Francja jest takim kwitnącym e, krajem?
No nie jest.
No nie jest właśnie.
A który jest teraz kwitnący w Europie?
No w Europie żaden, właśnie o to chodzi, że to jest, czyli po prostu e, jeżeli chcemy mieć jakąś, jakikolwiek, e, można powiedzieć, porównanie z Chińczykami, no to lepiej, żebyśmy jednak zostawili.
No właśnie, no to prawda. Du- Czyli dłużej jeszcze pracowali może.
No znaczy, no <laughs> może dłużej jak dłużej, ale ja bym tego nie ruszał, szczerze mówiąc.
To może za chciwi jesteśmy.
Mm.
Że tyle pracować, pracować, tylko kiedy to wydawać, to co się zarobi.
E, no co, jakoś nie mam z tym problemu, ale
Mhm. Czas trzeba też mieć, nie?
no tak, ale, ale to akurat te 5 godzin to chyba nie, nie, nie zrobi dużej różnicy.
Ale czy nie sądzi pan, bo oni też tłumaczą to, że e, wydajność pracy by rosła, jak człowiek bardziej wypoczęty, mniej e, frustrowany z tą pracą i tak dalej.
To znaczy, no to jest, to jest, to jest ewentualnie drugi, drugi taki temat, że rzeczywiście, ale to jest w kontekście raczej sztucznej inteligencji, że po prostu być może nie będzie aż takiego dużego zapotrzebowania.
A więc proszę Państwa, jesteśmy chyba trochę dziwnym społeczeństwem. Ta władza, której przecież, nie, e, jak Państwo wiedzą, sympatią nie darzę, ale jednak chce coś zrobić, wydawałoby się pozytywnego dla ludzi. I spośród moich rozmówców wielu patrzy na to z obawami. A więc to, co mówił Kiepski, Ferdynand Klasyk, że każdy jeden chciałby się tylko lenić, bimbać, a robić nie ma komu, to wcale nie jest w tym naszym wytresowanym do długiej pracy społeczeństwu prawdą. A Państwo jak myślicie? Warto i powinno się skracać czas pracy? Co na to polscy Janusze biznesu?